Szanowni Państwo, wracamy do rozmowy na temat akcji Zdrowy Plecak, której pomysłodawcą jest firma ST Majewski. W naszym studio pani Barbara Pikos. Basiu, co ty masz wspólnego z tą akcją? Przyznaj się. Czy to jest twój pomysł?
Tak, firma ST Majewski, która funkcjonuje na rynku już ponad 135 lat, no jak nikt zna się na potrzebach szkolnych, potrzebach uczniów i właśnie kilka lat temu zainicjowaliśmy ten temat pod tytułem Zdrowy Plecak, bowiem widzimy, jak brakuje świadomości rodzicom, przede wszystkim uczniów, którzy po raz pierwszy przekraczają ten próg szkoły i się pojawia lista pytań, jak dobrać dobrze plecak. I wielu rodziców poszukiwało tych informacji, również u nas poprzez telefony, maile, media społecznościowe, więc stwierdziliśmy, że przygotujemy merytoryczny wsad, tak żeby każdy konsument, który stoi przed dylematem, jaki plecak, czy plecak, czy tornister wybrać dla swojej pociechy, no właśnie, żeby w tym jednym miejscu mógł uporządkowaną wiedzę zdobyć i właśnie stąd ten pomysł kampanii Zdrowy Plecak, strony internetowej zdrowyplecak.pl i miałam w tym swój udział bardzo duży, tak jak wspomniałeś.
W imieniu swoim nie tylko podziękuję Ci bardzo za to, bo to jest kwestia bardzo istotna. Ja wiem, jak to wygląda, bo z czasem słuchacze już są pewnie znudzeni, ale mam trzy córki, mówiłem o tym mnóstwo razy. Czasami przytaczam problemy, <laughs> które mnie spotykają w związku z nimi, już się nikt temu nie dziwi. I mam ten kłopot właśnie, że naprawdę po pierwsze te plecaki zwisają, wiesz, jakby ja jestem tym tatą, który rano je zawozi do szkoły, więc muszę zatrzymać samochód przed szkołą, otworzyć i potem w dosyć szybkim pośpiechu, dosyć dużym, założyć te plecaki. I naprawdę czasami jest tak, że widzę, co zakładam rano i widzę, co odbieram po południu. To w ogóle nie ma jedno z drugim nic wspólnego. Na jednej ręce przeciągnięte te wszystkie rzeczy, tam jest mnóstwo problemów. Faktycznie nie szukałem, dlatego że jakby pytając jednego, jedną, drugą, trzecią osobę gdzieś tam w sklepie, no nie wiem, taki jest plecak. Tak to wygląda. Fajnie, że jest taka strona. To teraz powiedzmy słuchaczom Radia Piekary, jakie informacje tam można znaleźć.
Przede wszystkim są to porady eksperta. Doktor nauk medycznych Elżbieta Binek bardzo mocno współuczestniczyła i wciąż zasila swoim merytorycznym wsadem właśnie tę stronę. Więc tutaj obrazowo, piktogramami, plus opisami, artykułami, plus wideomateriałami pokazujemy dla każdego, kto woli którą z form przekazu, właśnie te wszystkie informacje, zarówno o tych aspektach anatomii plecaka, ale również o tych aspektach, jak eksploatować plecak na co dzień już w roku szkolnym, jak już go mamy, ale również na to, jak dbać, aby przedłużyć jego żywotność, jak go czyścić, dbać o tę higienę, więc tam są wszystkie informacje. No jak również prezentujemy różne odsłony modeli plecaków, no i wzornictwa, no bo też pamiętajmy, że rozmawiamy o trudnym temacie.
Nie wiem cię o to tak, o dzieciach, nie wiem cię o to zapytać, bo to jest coś, co w ogóle dla mnie, ja mam ten szok poznawczy mam co roku w różny sposób, myślę, doświadczam go, ale zapytam jeszcze, wracając do strony.
<laughs> Właśnie.
Czyli taki zwykły zjadacz chleba jak ja, który nie ma pojęcia o plecakach, no bo wiesz, jakby pomijając kwestię tego, jak oczyścić, tego się trzeba nauczyć po prostu, jak dbać o tę higienę, ale no, chyba kluczowym elementem jest to dbanie o unikanie wad postawy i kręgosłupa. Czyli to jest w taki sposób, jak mnie, laikowi wytłumaczony, jak dobrać plecak, żeby dziecko nie miało wady kręgosłupa, mówiąc krótko.
Tak, w takich żołnierskich słowach, na co zwrócić uwagę już na etapie zakupu, bo to jest pierwszy etap w ogóle kontaktu z plecakiem szkolnym. Zaczynamy się zastanawiać. Dziecko wybiera się we wrześniu do pierwszej klasy i rodzic mówi, aha, wchodzę do sklepu, 100 różnych plecaków, tornistrów wisi i nie wiem, od czego zacząć. Więc na to musimy zwrócić uwagę i na tej stronie też o tym traktujemy. Właśnie te wszystkie elementy, które widzimy oczami, kiedy jesteśmy w sklepie. Wielkość, waga, te wszystkie atrybuty w postaci profilowania pleców, szerokości szelek, dodatkowych elementów odblaskowych, uchwytów. To są rzeczy pierwszego kalibru, o których traktujemy na tej stronie. Następnie objaśniamy, co jest tu ważne, dlaczego ta waga ma znaczenie. No bo wszyscy wiemy, że jeżeli waga wyjściowa plecaka już będzie niska, no to zawsze będzie nam potem lżej w trakcie roku, kiedy <laughs> dorzucimy tam te wsady w postaci książek, piórników i innych akcesoriów.
Ratujemy tych parę kilo, tak.
To są elementy plecaka, które też prezentujemy nie tylko z zewnątrz, ale i wewnątrz. Wewnętrzna organizacja. I teraz mamy na przykład plecaki i mamy tornistry. I to rodzic musi też ocenić, jakie jest przygotowanie dziecka do samodzielności w kontakcie z plecakiem czy tornistrem. I tornister charakteryzuje się tą sztywną konstrukcją, ale otwieramy klapę i mamy pełną zawartość wsadu, widzimy już za jednym otwarciem. To jest łatwiejsze dla dzieci takich mniej wprawionych manualnie, łatwiejsze do eksploatacji takiej codziennej. Jeśli mamy dziecko o już rozwiniętych takich sprawnościach manualnych, no to możemy posiłkować się plecakiem 2-, 3-, 4-komorowym, gdzie jest mnóstwo wewnętrznej organizacji, kieszonek, przegródek, no ale to też już wymaga tej świadomości, czy dziecko sobie poradzi, że do tej kieszeni wkładamy A4 formaty, do tej A5, a tutaj kanapkownik, tu bidon, tu kredki, więc jakby ta...
<laughs> Przepraszam, że tak się śmieję, ale dla mnie to jest w ogóle, wybaczcie, słuchacze i wybacz ty, Basiu, dla mnie to jest porażające, bo ja w związku z tym, że to są różne mody, więc jakby przeżyłem trochę tych plecaków w ostatnich latach, to czasami jest tak, że jak otwieram plecak moich córek, plecaki moich córek, a często to robię rano, bo tak się układa, że to ja robię, to tam wszystko jest kanapownikiem, wszystko jest na 4, wszystko jest na 5, wszystko jest na wszystkie inne rzeczy. Wiesz, jakby tak to wygląda. Czyli po prostu pewnie popełniałem błąd, no ale z drugiej strony budź się z siedmiolatką o godzinie 7:30.
A to nie, absolutnie nie wchodzi w grę, ale widzisz, masz dziewczyny i jak już tutaj wyartykułowałeś, tam jest dużo rzeczy i na pewno jeszcze jest kilka piórników i masa innych gadżecików, ozdobników, więc tu jeszcze jest też challenge, bo chłopcy są troszeczkę mniej wymagający, oni sobie nie utrudniają <laughs> życia tak jak dziewczyny, gdzie tych akcesoriów jeszcze ekstra dodatkowych, pamiętniczków, innych dodatków jest cała masa.
Gdzie? Tak, niestety tak. Mniej, tak, w ogóle jest.
Dlatego ta organizacja też jest istotna. No właśnie, czy dziecko jest na tyle samodzielne, żeby sobie te tematy odseparować w plecaku, czy potrzebuje jednej dużej komory, do której mamy szybki wgląd, widzimy, wyciągamy i tu już jest też na stronie Zdrowy Plecak wskazanie, czy chcemy plecak, czy tornister. Już jak sobie bierzemy tę ścieżkę, to już możemy drążyć temat dalej. <laughs>
Tak, to temat najbardziej poważny, bo właściwie w przypadku bardzo wielu, szczególnie dziewczynek, ktoś zaczyna tak, który mi się podoba.
No właśnie i te gusta trzeba uwzględnić, bo chodzenie do szkoły musi być też przyjemnością, a nie tylko smutnym, przykrym obowiązkiem szkolnym.
Dokładnie.
Dlatego my jako...
Ale czekaj, bo to jest tak, że oczywiście to nie jest tylko troszeczkę obowiązek, to jest oczywiście przyjemność, ale wiesz, tam są koleżanki, tam są inne dzieci, które szpanują, przepraszam, że używam tego słowa, ale celowo tak to właśnie wygląda. I tutaj też trzeba trochę się wykazać cierpliwością i wyrozumiałością jako rodzic, że musimy zrozumieć, że dziecko po pierwsze ma własny gust, ale też jest narażone na ocenę przez inne osoby. Do tego wrócimy już za chwileczkę. Zostańcie z nami. Wracamy do rozmowy na temat akcji Zdrowy Plecak. Wszystkie informacje mogą Państwo, to co już mówiliśmy parę razy, znaleźć na stronie zdrowyplecak.pl. Jak skończyliśmy naszą rozmowę z Basią na temat tego, że jednak oczywiście my rodzice dbamy o to, żeby to było zdrowe, praktyczne, no milion różnych innych jeszcze tematów się pojawia. Dziecko mówi, podoba mi się albo nie podoba mi się. Przyznam się do jednej rzeczy. Od dłuższego czasu moja córka, jedna z córek mówiła, że chce mieć w domu kapibarę. Nie miałem kiedy sprawdzić, co to jest. Dzisiaj Basia pokazała mi na plecaku, co to jest kapibara.
<laughs> Tak, jesteśmy ekspertami od spełniania dziecięcych marzeń wzorniczych i właśnie to jest fantastyczne, że możemy znaleźć ten kompromis pomiędzy tym, czego oczekuje od nas rozsądek, ten dorosłego człowieka i te wszystkie parametry zdrowotne, techniczne, pragmatyczne, mogą się świetnie połączyć z tym, co jest designerskie, no i modne, i gustowne, i ładne, i podobające się dzieciom, żeby właśnie ta grupa rówieśnicza no nie wykluczała nas, że mamy jakiś mało atrakcyjny motyw na plecaku. Dlatego tak w tym sezonie mamy kilka odmian kapibary, <laughs> więc fanki tego.
Mogą Państwo wejść na stronę Radia Piekary na Facebooka i tam będzie zdjęcie plecaka z kapibarą, obiecuję Państwu.
Zdecydowanie tak. Kapibara jest w tym sezonie hitem, przede wszystkim wśród dziewczynek, acz nie tylko, bo zwierzęta mają to do siebie. My rokrocznie w swojej ofercie mamy plecaki ze wszelakimi zwierzakami. Są kotki, pieski, no bo to uwielbia każde dziecko i ma swój etap właśnie przyjaźni z jakimś zwierzakiem. No w tym roku jest ta kapibara, ale oczywiście są wzory też gamingowe, no bo mamy mnóstwo fanów rozrywki właśnie z obszaru gier komputerowych, no i tutaj też musimy być na czasie.
No tak.
Oczywiście dla chłopców motywy motoryzacyjne, dla fanów teraz modnego motywu biało-czarnych kratek, czy kratek odmienianych na różne kolory, więc tutaj jakby ten design też ma znaczenie. I róbmy wszystko, żeby właśnie ten plecak był tą taką przyjemnością, żeby to dziecko nie czuło się, że to jest jakieś tylko takie wyzwanie, że tutaj musi być ta szelka, ten kręgosłup, bo to może go odstraszyć, zniechęcić, przerazić, ale właśnie dodając ten element ładności i mody, na pewno sprawimy, że z przyjemnością i te zakupy będą wyprawkowe łatwiejsze i takie bardziej strawne dla wszystkich stron. No a potem rok szkolny też minie jakoś tak pomyślnie i dziecko nie będzie chciało zgubić swojego plecaka już po pierwszym tygodniu <laughs> szkoły, żeby rodzic mu kupił coś innego, bo będzie zadowolone z tego wyboru, którego podjęli wspólnie.
Ciekawy jestem, jak wygląda zgubienie plecaka. U mnie to jest raczej szantaż emocjonalny. Nie pójdę w tym do szkoły.
Tak, zgubienie ja jeszcze znam z praktyki producenta właśnie artykułów szkolnych, właśnie zimową porą zjeżdżanie na tornistrze po takiej mało ośnieżonej szkolnej górce, gdzie może się bardzo poniszczyć plecak i wtedy to jest dokładnie taki patent, że już rodzic stoi przed sytuacją, w której jest zmuszony kupić nowy.
Trzeba kupić nowy.
No niestety lepiej unikać takich drastycznych metod i znaleźć zawczasu takie dobre porozumienie z dzieckiem i wtedy wszyscy są zadowoleni i rodziców portfel nie boli, a plecak, który kupimy dziecku, na pewno śmiało ten rok cały mu posłuży i będzie funkcjonował. Też ważne, jak już jesteśmy przy takich aspektach, że coś długo posłuży. Tutaj zawsze z panią doktor rozmawiamy, że z plecakiem to jest Tak jak z butami, że nie kupuje ich się na wyrost. To też bardzo ważny komunikat do rodzica, bo czasem przez pryzmat oszczędności, portfela.
A, to ja nie wiedziałem, że tak będzie. To się chyba inaczej, ja nie pomyślałbym o tym przez chwilę nawet, bo one wytrzymują u mnie zwykle właśnie rok czasu, w kwestii nawet nie zniszczenia, tylko mody. Po prostu to już ja już w tym nie pójdę i to jest koniec. Rok góra maksymalnie.
Tak, ale czasem właśnie rodzice, chcąc spojrzeć przez pryzmat portfela, budżetu, chcą zainwestować w plecak z nadzieją, że on posłuży przez 3 lata czy więcej, ale wszyscy wiemy, że to jest złudne, bo po pierwsze dziecko rośnie, a plecak dostosowujemy do jego aktualnej wysokości, gabarytów, tężyzny i potrzeb szkolnych, więc tutaj absolutnie nie kupujemy plecaka z tą myślą, że to będzie na lata.
To jest też ważne, oczywiście, że tak.
On się na pewno nie zniszczy, jeżeli będzie to plecak porządnej, solidnej jakości. On posłuży, ale pamiętajmy, dzisiaj jest też moda na ekologię, drugie życie. Mamy platformy, na których możemy sprzedać ponownie. Ktoś potrzebujący może sobie nabyć używany w bardzo dobrym stanie plecak i to jest wszystko okej, ale na przykład super, super, cudnie.
No my oddajemy do domu dziecka, wiesz, jakby tak oddajemy za każdym rok co roku po prostu, bo no mówię, u mnie nie obowiązuje nic, tylko po prostu no nie podoba mi się to, że jest modne, co ty, ja w tym w ogóle nie pójdę, daj spokój, tata, nie rób chciałem. Nie, tutaj, ale na szczęście są dzieci, które to doceniają. No, przepraszam.
I to jest świetne, że faktycznie dzieci podążają za tą modą, że to jest ciągle chcą być świeże.
A jak wy, czekaj chwilę, jak wy podążacie? Bo ja wiem, że jakby, ale przecież popatrz, wychodzą na bieżąco nowe filmy, na streamingach są nowe gwiazdy. Ja przeżyłem całą epokę Wednesday, przecież myślałem, że zwariuję. W ogóle o co chodzi? Jak się bada takiego konsumenta, który ma 7 do 15 lat?
Oj tak, bada się go 365 dni w roku. Ja w tej branży pracuję 20 lat i faktycznie kiedyś ta moda tak szybko się nie zmieniała, jak zmienia się dzisiaj. W przeciągu roku zainteresowanie jakimś motywem, tematem, gwiazdą potrafi się zajawić i zgasnąć zupełnie, więc mamy naprawdę niełatwy challenge, żeby być na bieżąco i wpisać się w potrzeby ucznia, również te, gdzie mamy właśnie to wzornictwo tak istotne dla dzieci. Motywy, no oczywiście konsultujemy każdy projekt z dziećmi. My spotykamy się z dziećmi, oceniając produkty, projekty na etapie powstawania ich na monitorze, w komputerze. Nasi projektanci, którzy projektują plecaki, najpierw nam setki projektów przedstawiają do weryfikacji naszej, a kolejnym etapem są spotkania, badania fokusowe grupy z dziećmi, które mówią, no nie, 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 to już jest passé, albo to jest świetny kierunek, podążajcie za nim. I my naprawdę bardzo mocno uczestniczymy w projektowaniu plecaków właśnie z dziećmi. Nie jesteśmy ekspertami, nie mamy wyłączności na trafne decyzje. Dzieci są dla nas naprawdę inspiracją i wiedzą. Oczywiście są produkty na licencjach, no to wiemy już wtedy wchodzi jakiś temat do kin, czy jakaś zabawka. No to są tematy, które już rzeczywiście rok, dwa wcześniej są zapowiadane i one w odpowiednich kanałach komunikacji stają się hitami, ale autorskie nasze koncepty graficzne są zawsze ściśle, ściśle omawiane z tymi, którzy będą z nich korzystać na co dzień.
Skoro tak bardzo poszliśmy już w ten świat mody i designerstwa, to powiedz gdzie? Czy na stronie Zdrowy Plecak, czy gdzie indziej będzie można znaleźć waszą najnowszą kolekcję?
Tak, ze strony Zdrowy Plecak również możemy się przeklikać na całą stronę st-majewski.pl i tam spotkać nasze wszystkie kolekcje, wszystkie marki, bo jako producent oferujemy produkty nie tylko do pierwszej klasy, tam mamy i ofertę młodzieżową, i przedszkolną, na różnych płaszczyznach możemy spotkać plecaki i tam szereg, dziesiątki kolekcji można sobie obejrzeć, a następnie przygotować się do zakupu właśnie w swoim ulubionym sklepie, czy to supermarkecie, dyskoncie, czy sklepie internetowym, czy w sklepie papierniczym. Nasze produkty są tak naprawdę dostępne wszędzie.
A ja do tego dodam jeszcze jedną rzecz. Będzie można je wygrać na Radio Piekary.
Zdecydowanie tak. Zdrowe plecaki marki LOOZZ będą do wygrania na antenie radia.
Słuchajcie uważnie Radia Piekary. Ja dziękuję bardzo za dzisiaj. Moim gościem była Basia Pikos z firmy ST Majewski. Zdrowyplecak.pl. Tam sprawdzajcie informacje, o które będziemy pytali w konkursie na antenie Radia Piekary. Ja dziękuję bardzo za dzisiaj. Krzysztof Ferdyn. Żegnam się z Państwem. Do usłyszenia.